Witam wszystkich. Mam na imię Mateusz i opowiem Wam o kursie, który możecie kupić na stronie cgwisdom.pl. Jest on dostępny tylko w wersji elektronicznej, ale dzięki temu zaraz po przelaniu pieniędzy dostaniecie możliwość ściągnięcia go, więc praktycznie w kilka godzin, wliczając to oczywiście czas ściągania, możecie mieć go już u siebie na komputerze. No a teraz powiem w skrócie, co na nim znajdziecie. Pokazuję na nim od zera, jak tworzę takie oto ujęcia, czyli dwa ujęcia w dzień i dwa ujęcia w nocy. Pokazuję cały proces, czyli jak stworzyć ścianę na podstawie prostego rysunku DWG, jak stworzyć takie szafki dość szybko, jak stworzyć i łatwo modyfikować takie naczynia. To mamy trochę ich rodzajów, żeby to bardziej wzbogacić to ujęcie. W jaki sposób, też dość prosty, można stworzyć poduszki, sofy, jak można samemu stworzyć takie oto zasłony. Też w jak niewielkim nakładem pracy możemy stworzyć takie ujęcie nocne. Zobaczycie też, w jaki sposób stworzyłem ogień w kominku. Zobaczycie, że nie jest takie trudne. Jest też pokazany proces takiej postprodukcji, ale jest bardzo niewielka postprodukcja. Mogę Wam pokazać. Widzicie, to jest po postprodukcji, to jest przed postprodukcją, czyli naprawdę niewiele się różni. Trochę światła są rozjaśnione, trochę ogień w kominku jest poprawiony, ponieważ to są takie kanciki i zostało to poprawione. Tak samo tutaj. I tutaj też ujęcie dzienne też niewiele się różni naprawdę. Postprodukcji tutaj nie ma za dużo. Głównie jest to czysty render z Maxa. Tak jak wyszedł, tak zostało zapisane. Pomijając to, że dostajecie film, pakiet filmów, na których widać dokładnie, co robiłem. Dostajecie jeszcze oczywiście całe pliki Maxa, czyli możecie sobie robić na scenę potem dowolnie co chcecie. I oczywiście też możecie wyciągać ze sceny modele, czyli możecie sobie używać wszystkich naczyń, książki na półkę, tam trochę ich zrobiłem. Nie widać za bardzo, żeby się powtarzały. Oczywiście naczynia, no wszystko, co będziecie chcieli, będziecie mogli używać, więc też jest taki bonus.
Jeśli chcecie nauczyć się robienia wizualizacji wnętrz, myślę, że może się Wam to przydać. Nie będę Wam mówił, że każdy, kto go kupi, się nauczy. Tak naprawdę, jeśli jedna osoba na 10 nauczy się w jakimś stopniu, to będzie dobrze, ponieważ praca w Maxie nie jest wcale łatwa, wymaga dużo pracy, bardzo dużo praktyki, ponieważ niektóre rzeczy wydają się proste do zrobienia, ale jednak trzeba czuć się swobodnie w pracy w nim i po prostu wymaga to czasu. Część ludzi myśli, że po prostu coś obejrzy albo pójdzie na korepetycję na 2 godziny, już będzie coś mogła sama zrobić, ale niestety tak nie jest. Tylko trzeba naprawdę dużo samemu pracować w domu, więc już to tylko od Was zależy. No ma to swoje plusy i minusy. Przez to, że jest dość trudno, każdy go zna. Więc powiedzmy, że konkurencja jest mniejsza. A czy wy się tego nauczycie, to już zależy tylko od was. Jeśli uważacie, że macie dużo chęci i zapału do pracy, to zachęcam jak najbardziej do zakupu i nauki. W razie jakbyście mieli jakieś pytania co do filmu, bo nie oszukujmy się, to jest mój pierwszy film, starałem się mówić wszystko, tłumaczyć wszystko logicznie i prosto. Mam nadzieję, że mi to wyszło. Jeśli jednak byście mieli jakieś uwagi, na pewno jakieś będą, to możecie jak najbardziej pisać. Mam nadzieję, że nie potraktujecie mnie zbyt surowo. I to chyba byłoby na tyle. Więc w takim razie do usłyszenia i miłej nauki, jeśli byście kupili. Pozdrawiam.